Klęcząc zwyciężamy. Tom pierwszy. Edwin i Lilian Harvey. Wprowadzenie. Tak jak wielu chrześcijan, którzy pragnęli odnosić sukcesy w pracy dla Boga, doszliśmy do wniosku, że tylko Duch Święty może wpłynąć na trwałe rezultaty. W ciągu kilku ostatnich lat poszukiwań wynikających z pragnienia serca zebraliśmy wypowiedzi wielu oddanych Bogu kaznodziejów i misjonarzy, którzy odkryli ten sekret, że Duch Święty pomaga nam, kiedy zmęczeni własnym wysiłkiem prosimy i szukamy i pukamy. Pragniemy podzielić się tą lekturą z Bożymi dziećmi i rozpowszechnić ją tak szeroko, jak tylko będzie to możliwe. Modlimy się pokornie, aby życie i praca wielu ludzi, którzy będą czytali tom pierwszy i drugi Klęcząc Zwyciężamy, było błogosławione i ożywione. Każda książka zawiera 60 rozważań, które są skarbcem cennych myśli dotyczących modlitwy, a które ułożyliśmy w logiczne dla nas działy takie jak ważność modlitwy, czas na modlitwę, modlitwa i społeczność, przeszkody w modlitwie, wytrwała modlitwa, modlitwa wstawiennicza i modlitwa a wiara. Mamy dług wdzięczności wobec wielu naszych przyjaciół i partnerów w modlitwie, którzy tak bardzo zachęcali nas w tej pracy. Szczególnie dziękujemy naszym współpracownikom, którzy niestrudzenie pomagali w korekcie, maszynopisaniu i na wiele innych sposobów. Tak więc wysyłamy Klęcząc Zwyciężamy z gorącą modlitwą, aby jej poselstwo pomogło w ożywieniu modlitwy na wszystkich frontach. Edwin i Lilian Harvey.